Nie, nie mam żadnych innych możliwych sprzętów, nie wiem, gdzie się trzeba logować. Ja po prostu włączam e, serial i jadę po kolei cały czas, tak? Po prostu raz w lecie, jak, jak Nina pojechała do babci, no to ja spędziłam z Grą o Tron. W ogóle nie wychodząc prawie z domu, tylko oglądam, wyprowadzając psa, prawda? Więc jakby genialna jest Gra o Tron w ogóle. Więc jakby to jest dla mnie doskonały relaks. Znaczy wiem, że to jest straszne. Oczywiście jakby jestem bardzo towarzyska, mam mnóstwo y, znajomych ludzi i tak dalej, którzy i widuję się z nimi. Jeżeli nie piszę, jeżeli nie dokumentuję, jeżeli nie mam takiej sytuacji, e, w której... E, bo oczywiście wiecie, to jest tak, że jak ja pracuję, czyli na przykład jestem na etapie zapisu, no to oni w ogóle odbijają się ode mnie, proponują mi, żebyśmy gdzieś wyszli, ja mówię, że piszę. I już w ogóle na, teraz po latach to już ci wszyscy, którzy wiedzą i mnie znają, to wiedzą, że też, że w ogóle nie ma takiej opcji, w ogóle nie wyjdę z domu, tak? I no to jest kiedy? Kiedy kończysz? No to ja im mówię na przykład w maju. <laughs> Czyli na przykład, nie wiem, <laughs> wiecie, za siedem miesięcy, nie? Natomiast jak jestem, natomiast jak skończę książkę, to się melduję i oni wszyscy się zgłaszają, więc mam taki, taki moment, kiedy cały czas mnie boli głowa, no bo po prostu rzeczywiście jest bardzo intensywne to życie towarzyskie. Natomiast y, to, co pani powiedziała, na opowieść, na infekującą opowieść dobrze na mnie działa y, inna opowieść. Y, dobra książka, świetna książka, która... I coraz mniej takich mam. I to, co pan zapytał, ja bym chciała napisać taką książkę, ta moja opowieść będzie właśnie taka. I chcę, żeby po prostu wyrwać komuś z gardła ten, ten czas, kiedy będzie ją czytał. I żeby to trafiło nie tylko do odbiorców powieści kryminalnych. Ponieważ takie książki naprawdę do mnie trafiają. To jest tak, że ja rzeczywiście faktycznie, e, no to mnie, to mnie bierze. Wiem, że to jest dziwne i takie faktycznie uroboros trochę, ale, ale trudno. Nie, nie mam żadnych zainteresowań fi- fizycznych. Kultura fizyczna leży kompletnie. Zupełnie. Nawet wiecie, znaczy do autobusu nie biegam nawet. No bo po co, zaraz będzie następny. Nie mam żadnych takich... Na siłowni to byłam, nie, nie byłam chyba jeszcze. E, e, na aerobiku byłam raz, ale, ale jak zobaczyłam w lustrze, bo tam jest lustro, nie wiem czy wiecie. Jak zobaczyłam, jak wyglądam, to uciekłam stamtąd. <laughs> Nie, nie wiem, jak ludzie mogą to znosić. E, tak, joga to ten, to, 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 to chyba to za bardzo jestem, ja jestem wystarczająco zen, więc jakby nie mam żadnych zainteresowań, żadnych.
A używki?
No.
A gdzie się pani urodziła? Skąd pani pochodzi?
Urodziłam się w Białymstoku, ale od czwartego roku życia mieszkam w Hajnówce. Mieszkałam, bo teraz już nie.
Zapraszam panią tutaj.
Ja się chciałam spytać o kwestię odpowiedzialności, odpowiedzialności pisarza, pisarki. A zacznę od tego, że z jednej strony z trudem um, akceptuję objętość pani książek, to znaczy nie akceptuję.
Przepraszam.
Ale z drugiej strony odczuwam olbrzymi szacunek wobec pani od czasu przeczytania Okularnika. Czyli tej książki, która dla pani była najcięższa, tak jak pani tutaj opowiedziała. Trudno było wyjść z tej historii, bo była to historia najbardziej osobista. I dzisiaj znowu przypominałam sobie tę książkę, kiedy otworzyłam gazetę i przeczytałam, że narodowcy planują marsz w Hajnówce śladami Burego. I nagle sobie uświadomiłam, jak wielka spoczywała na pani odpowiedzialność, nie tylko na pani, ale też na innych pisarzach kryminałów w ostatnim czasie. Mam wrażenie, że to właśnie oni pokazują, przekazują pamięć, regionalne opowieści, te, które jakby ulegają teraz specyficznemu zatarciu. Czy pani jest świadoma tej odpowiedzialności, czy ona ma, na pani ciąży? Bo ta, tak naprawdę no to kopanie w pamięci jest bardzo trudne i z jednej strony kreuje się pani na taką, można by powiedzieć, taką gwiazdę komercyjną, prawda? Ja myślę, że to jest taka kreacja, że jest pani po prostu świetną i bardzo głęboką osobą, a z drugiej strony ja widzę, że takie osoby jak, jak pani, jak Miłoszewski, jak Krajewski przekazują bardzo trudne treści w takiej pozornie łatwej formie.
Dziękuję za to pytanie i, ym, i po pierwsze powiem pani tak, czy pani sądzi, gdyby ta konkretna, czy myśli pani, że na tamtych terenach ta y, sprawa nie jest znana?
Nie wiem, nie jestem.
Zapewniam panią, że jest. To jest bardzo gorący temat tam i był od lat.
Ale dla mnie to było coś bardzo szokującego, kiedy czytałam pani książkę. Bardzo płakałam przy
Właśnie o tym mówię. To jest tak, że dopiero w momencie, kiedy ja opisałam to, wykorzystałam właściwie ten, ten element jako, jako kanwę do opowieści, tak jak pani powiedziała, powieści kryminalnej, powieści popularnej, prostej opowiastki, tak naprawdę. Dopiero wtedy bardzo wiele y, osób w kraju, ale też i na świecie dowiedziały się o tym, że w ogóle doszło do takiej sytuacji. Pani, pani powiedziała, że to jest dla mnie, że to była dla mnie książka najtrudniejsza ze względów osobistych. Nie tylko. To, co było dla mnie najstraszniejsze, to to, jak można było przez tyle lat milczeć. To było dla mnie najstraszniejsze. I dlatego ja postanowiłam, że mimo iż pochodzę z tamtych terenów i mimo iż matka mnie prosiła, żebym nie ruszała tego tematu, to zdecydowałam, że poruszę.
Dlatego, że uważam, że moim zadaniem, jeżeli ja już mam taką y, siłę przekonywania, żeby państwo chwycili tą książkę do ręki, to dlaczego mam opowiadać o bzdetach? To dlaczego mam opowiadać historię wydmuszki, skoro mogę opowiedzieć coś, co faktycznie ma wielkie znaczenie dla nas wszystkich i, da, i, i to państwo wyciągacie wnioski z tej konkretnej sprawy, bo ja tam nikogo nie oceniam. Pani mnie pyta o ten marsz. Ja nie będę się angażowała i nie będę wypowiadała się, dlatego że ja wykorzystałam ten konkretny, e, to, konkretno, to konkretne zdarzenie właściwie, ale też i, i, i konsekwencje tego zdarzenia. Mówimy teraz o pogromie wsi prawosławnych w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku na terenie e, Podlasia, dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, o co chodzi, e, którego dokonał jeden z żołnierzy wyklętych, Romuald Rajs, e, zwany Burem, ze swoim oddziałem. Rzecz niezwykle poważna, udokumentowana w, do, w, w I P N-ie. Mm. Wie pani, gdybym... E, ja mogłam wtedy się wycofać. Ja pamiętam, że ja pamiętam, że okularnik był napisany, poprzednia wersja. Są dwa, dwie wersje okularnika. Po mojej śmierci będą porównywać te dwa maszynopisy. Dopóki żyję, nie pozwolę. W każdym bądź razie to jest tak, że mogłam się wycofać i zapewniam panią, że dla mnie to była trudna decyzja, ponieważ ja pamiętam, że jak siedziałam na schodach e, dworca P K P i czy gwiazda komercyjna siedzi na dworcu P K P i jara szlugi na schodach.
W żarze.
<laughs> Znaczy jakby po prostu nie dajmy się zwariować, tak? Ja pamiętam, że ja wtedy zastanawiałam się, co mam zrobić. Kimże ja jestem? Ja sobie piszę powieści kryminalne. Opowiadam historie, w których to, co jest osią tej opowieści, jest, jest przestępstwo, zbrodnia. Dociera to do, do, do czytelnika, który e, oczekuje rozrywki. Ale to tak jak z lampionami podjęłam taką decyzję, uważam ją za słuszną, ponieważ jak już podejmę raz decyzję, to biorę pod uwagę wszystkie elementy i nie jest to żaden sentymentalny. I znowu o, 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 podkreślam jeszcze raz, to nie była kwestia sentymentalna. To była kwestia mojego obowiązku, że ja powinnam to opowiedzieć, bo może ta historia przyszła do mnie, żebym ja ją opowiedziała. Ponieważ, ponieważ być może nikt inny nie byłby w stanie się pochylić nad tym w taki sposób. Ponieważ być może ktoś inny przechyliłby szalę w tą bądź drugą stronę. Do mnie piszą ludzie z różnych, o, y, y, jak to się mówi, obozów? Nie wiem. Pisz, zaczynają od tego, że mają poglądy stricte prawicowe, ale dowiadują się całkowicie nowych rzeczy, zgłębiają tą przestrzeń. Czy, nie, czy jest coś piękniejszego w literaturze, I to nie ma znaczenia, czy to jest powieść kryminalna, który to jest gatunek, to nie ma znaczenia. To, co jest najważniejsze, to to, że dzisiaj ta historia dzięki Okularnikowi, dzięki książce, która być może stoi na półce z powieścią kryminalną, obok opowieści, która w ogóle nie zawiera w sobie żadnych poważnych tematów, tylko rzecz dotyczy jakiegoś wydumanego e, seryjniaka, który ma na przykład zbiera te e, damskie sutki, nie? Rozumiecie? Więc jakby to w ogóle, mi, mi to nie przeszkadza. Natomiast o co chodzi? Chodzi o to, że dzisiaj nikomu nie trzeba tłumaczyć ani, że doszło do takiej sytuacji, ani gdzie jest Hajnówka, a te mało tego, przez to, że pani kiedyś przeczytała tą książkę, bądź o niej słyszała. Pani dzisiaj zwróciła uwagę na informację o tym marszu i dla mnie to jest niezwykle ważne.
A ja tak na zakończenie naszej oficjalnej części chciałabym tylko tak zapytać właśnie, kogo pani widzi jako odtwórczynię roli Saszy? I bo wiem, że właśnie kto mógłby ją zagrać?
Znaczy w ogóle nie widzę innej możliwości i jestem już po słowie właściwie z Magdą Boczarską. E, e, znaczy ja, ja, ja nawet opublikowałam taką, taką informację u siebie na stronie. I to wiecie Państwo, bo to po prostu tak jak jest z Bogdanem Lachem i tak jak mówiłam o tym, że wszystko jest procesem i w ogóle wszystko jest zmianą w naszym życiu i należy akceptować zmiany, ponieważ to, co dzisiaj się wydaje być, nie wiem, negatywne, złe, niekomfortowe, za jakiś czas może się okazać zaczątkiem czegoś co niesamowitego. Więc jakby akceptujmy te wszystkie rzeczy, które do nas przychodzą i jakby rozważajmy je. To była taka sytuacja, że ja po prostu byłam, to było dwa lata temu. Stałam w kolejce do szatni w teatrze i, i, i znowu, wie pani, ja się siaduję na schodach, oddając się nałogowi, używkom, tak? Robię różne rzeczy, między innymi też cały czas obserwuję rzeczywistość, bo to jest tak, że to jest, o to jest moje hobby, wie pani? To jest moje hobby, mam takie hobby. <laughs> I po prostu jakby zobaczyłam tą kobietę, ponieważ nie mam telewizora i nie za bardzo się orientuję, to prawdopodobnie jako jedyna w tej kolejce nie wiedziałam, kto to jest, nie? Znaczy już mi się to wiele razy zdarzało. Potem podchodzi ta osoba i się przedstawia, mówi, a to pan! No i to był, na przykład chyba byłam ostatnią osobą, a nie mogę tego powiedzieć, ale była taka kobieta, <laughs> która coś zrobiła nie za bardzo, nie za bardzo pochlebnego i wokół niej był cały skandal ogólnokrajowy, a ja, a ja tego nie wiedziałam i w ogóle sobie z nią rozmawiałam, po czym ona, ona, po czym ona zaczyna mi się zwierzać, ja mówię, na poważnie to zrobiłaś? <laughs> I ona mówi, że prawdopodobnie jesteś ostatnią osobą na świecie, która w ogóle nie wiedziała, więc naprawdę to jest wygodne.
I ta kobieta, wiecie, to jest tak, że kiedy wymyślacie postać, to nie ma znaczenia, jak ta postać, jakie postać ma ciało, w jakie obleczecie ciało, jaką ma skórę. Nie ma znaczenia, czy to jest postać piękna, czy jest brzydka, ponieważ nawet jeżeli jest okrutnie brzydka, ale zachowuje się w taki sposób, że jest po prostu do, wiecie, charyzmatyczna, po prostu nawet jeżeli jest antybohaterem, robi głupstwa, ale po prostu postępuje zgodnie ze sobą, ponieważ znamy kodeks tej postaci, to nam się wyda piękna. I tak to jest z magią literatury, że Państwo po prostu tak jak tu jesteście, to za każdym razem, kiedy was zapytam, jak sobie wyobrażacie główną bohaterkę bądź jakiegoś innego bohatera, to będzie po prostu tyle, ile tutaj jest was osób, tyle zdań na ten temat. I ja mam tego świadomość. Natomiast wierzcie mi, że w momencie, kiedy ja zapisuję swoją książkę, to nie do końca wyobrażam sobie cieleśnie te postaci. Czasem tak, czasem to są jakieś drobiazgi, czasem to takie elementy. Czasem kradnę od rzeczywistych osób oko tej pani wezmę, od tej wezmę włosy. Rozumiecie? Po prostu to jakby to są takie elementy, które mnie uruchamiają, ale tak naprawdę ja wam daję tylko wektory. Cóż my wiemy o Saszy? Wiemy, że jest podobno ruda, że ma coś na plecach, że jest dosyć chuda i że nie nosi spódnic. I to wszystko, co wiemy. Więcej niczego tam nie ma. Niczego. To, to jest moja tajemnica, nie mówcie innym pisarzom. Bardzo was proszę. Bo za, za dużo opisu jest niedobrze. W każdym bądź razie i ta kobieta, którą widzę, jest delikatna, krucha. E, nie wiem, czy u Państwo widzieliście na żywo. Ona jest po prostu bardzo mała i chuda. To jest takie chuchro. Jest trochę niewiele większa od mojej córki. I też taki szczypior. E, I, i, i ma niesamowite oczy i te oczy po prostu... Ważne są bardzo oczy, bo to jest inteligencja, rozumiecie? Po prostu albo, albo jest ten, jest ten namysł, albo go nie ma. No i była wypindrzona, jak to w teatrze, ja też byłam wypindrzona, straszna nuda, wszyscy są tacy wypindrzeni, stoją w tej kolejce, wiecie. No i, no, i w tym momencie ta szatniarka, teraz już dokładnie nie, nie powiem wam, nie pamiętam tego, ale, ale ona generalnie coś tam zawiniła i miała, i miała słuszność, ta kobieta. I w tym momencie ona dokonała po prostu takiej wolty z tej pięknej, delikatnej osoby, po prostu załatwiła ją dwoma słowami i spojrzeniem. Jak ja to zobaczyłam, to są takie błyski. Ja po prostu od razu w ogóle zainteresowałam się, tam się wychyliłam i tak po prostu wyszłam z tej kolejki i tak obserwuję. I po prostu patrzyłam na to, obok, obok niej stał jej narzeczony Mateusz Banasiuk. Oczywiście też nie wiedziałam, kim on jest. W każdym, <laughs> w każdym razie oboje byli bardzo piękni. I ja widzę to i widzę, jak on się wycofuje, on się przestraszył też. To, to było niesamowite. Ja po prostu widziałam moją bohaterkę. Widziałam tą niesubordynowaną, wredną harpię. Widziałam tą, którą niektórzy nie lubią. Widziałam tą, która jednocześnie wiem, że w środku jest delikatna i wrażliwa i że to jest tylko maska, że to jest tylko zbroja. Po prostu wszystko to widziałam.
No i potem był ten spektakl, a po spektaklu był, był, było to przyjęcie i w pewnym momencie, a i oczywiście ona mi zniknęła, ja chciałam koło nich usiąść, ale gdzieś indziej mnie posadzili. W każdym bądź razie i potem na tym przyjęciu zobaczyłam ją w drugim końcu sali i wtedy już z rozmysłem, bo tak robię często. Czasem jak do was przyjadę, to bądźcie czujni, mogę tak robić. Tak sobie siadam i obserwuję i jak... Zresztą pobawcie się tak, to jest, to jest cudowne hobby. <laughs> Obserwowanie, jak ludzie się zachowują, kiedy myśl, myślą, że, ich, że na nich nie patrzymy. Jest to nieprawdopodobne. Bardzo pięknie wtedy y, widać charakter, osobowość tej, tej, tego człowieka. Widać, co go trapi, czy jest szczęśliwy, widać, czy, co za chwilę będzie robił. Można to wszystko odgadnąć. I ja po prostu zostałam i, i, i się jej przyglądałam. Aż w końcu y, y, ktoś tam do mnie podszedł i, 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 i mnie zapoznał, więc ja w pierwszych słowach mego listu od razu jej powiedziałam i, i od tamtej pory jesteśmy w kontakcie i ona jest po prostu y, według mnie idealną aktorką. Jeżeli już miałabym wybierać, bo trzeba to skonkretyzować, y, to oczywiście nie ode mnie zależy, tylko od producentów, ale myślę, że biorąc pod uwagę e, jej sukces aktualny, to y, myślę, że to oni powinni ją prosić e, o to, żeby zagrała. Natomiast ja z Magdą jestem po słowie i myślę, że tak, myślę, że no wiecie, mi się też nie odmawia, nie?
Właśnie, nie, nie mogę sobie też odmówić prośby do publiczności. To wszyscy musimy teraz prosić, żeby rzeczywiście pani Magda Boczarska została tą bohaterką. Możemy pisać, są media społecznościowe. A
No możecie do niej napisać, żeby zagwarantowała to na piśmie, nie?
ja bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie, dziękuję za...
Ja dziękuję serdecznie.
i zapraszam.
Dzięki.